Mój przeciwnik sądzi, że pewnego dnia szczycić się będzie swoim całkowitym zwycięstwem nad światem, Kościołem i duszami. Tymczasem właśnie wtedy wkroczę ja, matka. Kiedy właściwie wszystko już będzie wydawało się, że już jest stracone, że już nie wiadomo jak, jak ratować. Nie mamy już siły, środków, nie mamy mediów, nie mamy nic. Propaganda jest tak straszna w tej chwili na całym świecie, jednakowa, wiadomo kto ją trzyma, że już po prostu my nie mamy jak wyjść z dobrą nowiną. I wtedy mówi tak, wtedy, kiedy przeciwnik myśli, że już jest na szczycie, że już opanował wszystko, wtedy wkroczę ja, straszna i zwycięska. To są dwa słowa, które mnie uderzają najbardziej i tylko mnie. Straszna i zwycięska.